I kolejny rząd. Zaczynamy sobie od trzech oczek łańcuszka i dalej w drugim słupku robimy słupek. Dalej pięć oczek łańcuszka, cztery, pięć i teraz tutaj na słupku słupek, w kolejnym słupku również słupek. Teraz tutaj na tym słupku robimy też słupek i tutaj już kolejny motyw, czyli znów słupek, słupek, pięć oczek, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tu na słupkach znów robimy słupki. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I znów pięć oczek łańcuszka i ponownie słupki. I powtarzamy sobie na pozostałych motywach tak samo. I na końcu rzędu łączymy się tutaj oczkiem ścisłym. I teraz dwa oczka w kolejnym słupku słupek. I tu, gdzie mieliśmy pięć oczek łańcuszka, to robimy cztery słupki. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz pikotek, czyli robimy sobie cztery oczka łańcuszka i w pierwsze oczko robimy oczko ścisłe. I znów cztery słupki. jeden, dwa, trzy i cztery. I teraz będziemy robić cztery słupki łączone górą i będziemy łapać tutaj te dwa słupki i tutaj te dwa słupki. Czyli robimy narzut, wbijamy się w pierwszy słupek, narzut, wbijamy się w drugi słupek, narzut. Teraz tutaj mamy te dwa słupki, czyli się wbijamy w ten narzut i w ten ostatni I mamy pięć nitek na szydełku i przeciągamy pętelkę przez wszystkie. I znów cztery słupki, jeden, dwa, trzy, cztery. Kolejny pikotek, jeden, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i w to pierwsze robimy oczko ścisłe. I znów cztery słupki. jeden, dwa, trzy, cztery. I ponownie tutaj cztery słupki łączone górą, czyli tutaj jeden, drugi, trzeci, czwarty. I przeciągamy nitkę przez całość. Oczywiście powtarzamy wszystko przez cały rząd. I tutaj teraz na końcu rzędu musimy zrobić jeszcze dwa słupki nie do końca przerobione. Teraz wbijamy się tutaj na początku, tak żeby złapać te trzy oczka i słupek, który robiliśmy na początku. W zasadzie dwa oczka i słupek. I teraz przeciągamy pętelkę przez całość. I teraz robimy jeszcze jedno oczko. Zaciskamy sobie mocno, odcinamy nitkę i nasz aniołek jest już gotowy. Teraz wystarczy tylko zamocować sznureczek, no i główkę oczywiście, bo bez głowy to tak trochę słabo, ale aniołek gotowy.